Witajcie CubeHardowicze! Ja jestem Dawid dwanaście, a to jest CUBEHARD News. Już dzisiaj o godzinie osiemnastej na naszym Discordzie odbędzie się ankieta dotycząca zmian P V P na serwerze. CubeHardowiczu, będziesz mógł zdecydować, czy zostajemy przy Prot trzy, czy zmieniamy na Prot cztery. Nie zapomnij zagłosować. Już jutro o osiemnastej uruchamiamy End, a o dziewiętnastej, dwudziestej i dwudziestej pierwszej odbędzie się event Giganty. Pora sprawdzić topkę graczy. Na ten moment topowymi graczami w rankingu są Janek V, Matt Klepa i Mejszo. Top Online dominują U W Najcior, Madrzesza i Julken. A najlepszymi gildiami są gildie Japa, Nemo i T S N B. Gratulujemy T S N B za pierwsze miejsce. A teraz przejdźmy do pogody. Łączymy się z Anetką.
Dziękuję, Dawidzie. Znajdujemy się właśnie teraz w terenie, by, by opowiedzieć wam o pogodzie.
O, co ty, Anetko, tam trzymasz w ręce?
A, Dawidzie, to są nowe skiny na serwerze. Zdobyłam je w skrzyni Kowala.
Gratulacje, Anetko, już ci nie przeszkadzam.
W takim razie, CubeHardowicze, znajdujemy się właśnie na jednym z najbardziej zatłoczonych sektorów, West cztery. Nie polecamy się tu posiedlać, chyba że lubicie częste bitwy. Jak widzimy, gildia obok bardzo dobrze przygotowuje się do T N T, które będzie już w ten piątek. Nowym graczom zalecamy się osiedlać na dalszych sektorach. Unikajcie tylko Southa jeden z tych sektorów. Ja byłam Anetka, a teraz oddaję głos do studia.
Witamy z powrotem w studiu. Korzystając z okazji, chciałbym wam życzyć wesołego Halloween. Przypominam o konkursie na najlepszy teren gildii, który jest właśnie w tematyce tego święta. Więcej informacji dotyczących konkursu znajdziecie na naszym Discordzie d c kropka cubehard kropka net. Napiszcie też fajny komentarz i swój nick, a my rozlosujemy rangę. Ja jestem Dawid dwanaście, a to było CUBEHARD News.